Rzekomo w środowiskach geologicznych mówi się, że jeśli mamy do czynienia z na przykład trzęsieniem ziemi, no to tak naprawdę prawdziwy kataklizm dopiero nadchodzi. I teraz pytanie, jak można te słowa zrozumieć w kontekście Premier League, bo ostatnio takie trzęsienie ziemi właśnie ligą angielską wstrząsnęło, jako że Everton został ukarany, no ale w tle są zarzuty wobec Manchesteru City i Chelsea. Na czym polega różnica w tych sprawach? Czy można spodziewać się tych samych kar, za co Everton został ukarany? I ogólnie jak to wszystko zrozumieć? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Przede wszystkim jednak zacznijmy od samego początku. Tak naprawdę o co chodzi z Evertonem, bowiem gdy sobie patrzymy na tabelę Premier League, jeśli ktoś miał wyłączony telefon przez ostatnie kilka dni, no to zdziwi się, powie, jak to Everton jest w strefie spadkowej. Natomiast taka jest nowa rzeczywistość klubu z Goodison Park, który został ukarany odjęciem dziesięciu punktów i nagle okazało się, że po dwunastu seriach gier ma tylko cztery oczka na swoim koncie. Jedyną drużyną, która ma mniej, czy też po prostu jest pod Evertonem w tabeli ligowej, jest Burnley, które po prostu ma gorszy bilans bramkowy. Bez tego Everton byłby spokojnie w środku stawki, natomiast teraz trzeba się liczyć z tym, że faktycznie ta walka o utrzymanie będzie przynajmniej na moment troszkę ciekawsza. Żeby uzupełnić tak naprawdę tło całej tej sytuacji, warto zagłębić się w to, dlaczego Everton został tak naprawdę skazany właśnie na taką, a nie inną karę. Otóż przed startem każdego sezonu wszystkie kluby Premier League podpisują określone reguły gry, krótko mówiąc Profit and Sustainability Rules, które mają definiować to, jak bardzo finansowo niezależne mają być kluby. Krótko mówiąc, to jest coś takiego, co zawsze regulowało mimo wszystko finanse klubów, natomiast w ostatnich latach także zostało dodane finansowe fair play wewnątrz Premier League, zresztą nie tylko wewnątrz Premier League, bo na przykład w La Liga to finansowe fair play wewnętrzne jest bardzo ostre i tak naprawdę nie skłania to zagranicznych inwestorów, żeby inwestować w ligę. W Premier League wiadomo, że kiedy już to finansowe fair play weszło, to ci inwestorzy z zagranicy się pojawiali, między innymi Roman Abramowicz już od dawna był w lidze, natomiast także Sheikh Mansour w Manchesterze City i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie, żeby ukrócić troszkę poczynienia tychże inwestorów, okazało się, że to wewnętrzne finansowe fair play zostało ustalone. Natomiast tak jak mówiłem, w odniesieniu na przykład do La Liga, to nie jest tak, że to finansowe fair play w Premier League jest jakieś szczególnie ostre, to znaczy sto pięć milionów funtów, taka jest kwota pieniężna strat finansowych klubów, gdy mówimy o przestrzeni trzech sezonów. Na to sobie po prostu można pozwolić. Wiadomo, że Premier League przykładowo mówi, że możesz mieć pięć milionów straty sportowej w jakimś sezonie oraz trzydzieści milionów z innych powodów, na przykład dostajesz bana i przez dwa spotkania domowe twoi kibice nie mogą wejść na stadion. Wiadomo, że rzadko coś takiego się zdarza, natomiast mimo wszystko może się zdarzyć, są obcięte koszta, można sobie na to pozwolić. Everton po prostu to przekroczył o dziewiętnaście i pół miliona funtów na przestrzeni ostatnich trzech sezonów, co tylko potwierdza, że aktualnie to jest prawdopodobnie Najgorzej zarządzany klub w całej Anglii. A jak nie w Anglii, to na pewno w Premier League, bowiem jeśli byśmy sobie spojrzeli na straty finansowe właśnie w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii od dwa tysiące szesnastego roku, czyli od kiedy pan Moshiri zaczął poważnie inwestować w Everton, zwróćcie uwagę, tak naprawdę mamy tutaj do, do czynienia z zupełnie innym poziomem, gdy mówimy o innych zespołach. Everton trzysta pięćdziesiąt pięć milionów funtów straty, natomiast na drugim miejscu Chelsea dwieście sześćdziesiąt dwa i Crystal Palace, Arsenal oraz Aston Villa to są te kluby, które są właśnie po Evertonie i Chelsea, gdy mówimy o największych stratach finansowych w Premier League od dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast także warto sobie między innymi prześledzić to, jak wygląda zadłużenie Evertonu, bo to także jest, powiedzmy, jakiś powód, dla którego klub z Goodison Park mimo wszystko ma bardzo duży problem, kiedy sobie spojrzymy na finanse, bo od momentu, gdy zaczął poważnie inwestować właśnie w klub jego właściciel, czyli Moshiri, mimo wszystko widać ewidentnie, że ten dług się powiększał i co by nie mówić, teraz Everton po prostu finansowo jest bardzo, bardzo mało stabilny. Odnośnie finansowego fair play, kończąc temat, cykl rozliczeniowy kończy się co trzy lata. Tutaj także godne jest zauważenie tego, że sezony dziewiętnaście dwadzieścia oraz dwadzieścia dwadzieścia jeden, czyli pandemiczne, zostały zsumowane i po prostu została wyciągnięta średnia strat klubów właśnie na podstawie tych wyjątkowych, jakby nie patrzeć, lat. No i co się okazało? Okazało się, że Everton przekroczył kwotę tego dopuszczonego finansowego fair play w danym cyklu rozliczeniowym, czyli teoretycznie na przestrzeni trzech lat, które w tym akurat wypadku były czterema latami przez sezony covidowe, o mniej więcej dwadzieścia milionów funtów. Bodajże to jest kwota dziewiętnaście i pół miliona funtów, natomiast Everton twierdzi, że to jest mniej. Dlaczego? No właśnie, tutaj warto także odpowiedzieć na to pytanie ze względu na to, że The Toffees argumentują jako klub, powiedzmy, swoje zastrzeżenia odnośnie tej decyzji, między innymi tym, że z-, został wycofany tak naprawdę potężny fundusz inwestycyjny, który miał spłynąć z Rosji przy okazji budowy nowego stadionu, który oczywiście pozwoliłby wspomóc klub finansowo, o ile się nie mylę, pan Usmanow. To jest właśnie inwestor, który z panem Moshirim akurat, czyli właścicielem Evertonu, miał bardzo zażyłe relacje, który miał zainwestować od dwa tysiące dwudziestego piątego roku potężne pieniądze w stadion, natomiast ostatecznie jeszcze przed inwazją Rosji na Ukrainę została podjęta decyzja o tym, że fundusze te zostaną przekazane wcześniej do klubu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miały być pierwsze płatności, natomiast właśnie poprzez wojnę w Ukrainie po prostu zostało to odwołane. Dodatkowo wiadomo, COVID oraz nieumiejętność do sprzedaży piłkarzy na rynku transferowym przez właśnie warunki covidowe, no bo między innymi Cenk Tosun nie mógł odejść do Besiktaszu za poważne pieniądze, tylko musiał tam odejść na zasadzie wolnego transferu w momencie, gdy skończył mu się kontrakt z Evertonem, bodajże ze względu na to, że po prostu Turcja była zamknięta w przypadku kowida, no a Richarlison, zdaniem rzecz jasna Evertonu? Czy tak jest, czy nie? Tutaj możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie sami. Miał odejść pierwotnie za osiemdziesiąt milionów funtów, odszedł tylko za sześćdziesiąt. Czy tak jest? No właśnie, jest to wątpliwe ze względu na to, że mimo wszystko jakoś dziwnie pasuje to dwadzieścia milionów funtów więcej za Richarlisona do kwoty, której brakowało Evertonowi, gdy mówimy o wypełnieniu tego wewnętrznego finansowego fair play. Natomiast skończmy już o Evertonie i zadajmy w końcu ważne pytanie. Jak to jest, że zarzuty względem Evertonu pojawiły się w marcu, a już jest decyzja? Gdy mówimy o City, zarzuty pojawiły się w lutym i nadal tej decyzji nie ma. No i tutaj tak naprawdę zaczyna się jazda bez trzymanki. Naprawdę polecam Wam sobie zapiąć pasy, zanim zagłębimy się w te tematy nieco bardziej prawnicze, ze względu na to, że jest to po prostu dużo bardziej kompleksowe. Tak jak mówiłem w przypadku Evertonu, kluby na podstawie każdego sezonu wysyłają raporty do Premier League. Ta z kolei, jeśli dopatrzy się jakichś nieścisłości, wysyła to do niezależnej komisji złożonej z trzech osób i później zostanie oczywiście podjęta decyzja. Tak było w przypadku Evertonu i umówmy się, że nie jest to najbardziej skomplikowane, żeby podjąć decyzję czarno-białą, czy ktoś, powiedzmy, przekroczył limit właśnie finansowy, czy nie, czy ktoś nagiął zasady, czy nie. I jeśli tak, no to umówmy się, że po prostu jesteś, mówiąc wprost, winny. Natomiast gdy mówimy o Manchesterze City, wiadomo, że także jest to sprawa czarno na białym, to znaczy albo płacili pod stołem, albo nie, albo dostawali nielegalnie pieniądze od sponsorów, albo nie. Natomiast jest to mimo wszystko dużo bardziej skomplikowane. No bo tak jak mówiłem, gdy mówimy o powiedzeniu, czy finansowe fair play zostało złamane właśnie wewnątrz Premier League, dostajesz raporty, jeśli one nie są sfałszowane przez klub, a umówmy się, że klubom się to nie opłaca, no to będziesz w większości przypadków w stanie szybko określić to, czy ktoś przekroczył, czy nie przekroczył. To jest bardzo prosta matematyka. Więcej niż sto pięć milionów funtów straty, no to jest zwyczajnie kara. I tak było w przypadku Evertonu. Natomiast cofnąć się kilkanaście lat w przypadku Manchesteru City, sprawdzić, czy na pewno klub nie dostarczył odpowiedniej liczby dokumentów, czy na pewno te dokumenty nie zostały wysłane, które są teraz w klubie odnośnie danych tematów, które po prostu City miało mieć ochotę ominąć. Tutaj to już jest po prostu bardzo niejasne. I dlatego też, prawdę mówiąc, nagrywam ten film bardziej w odpowiedzi na takie głosy, powiedzmy, czy na Facebooku, czy na Twitterze, czy gdziekolwiek indziej w social mediach. No a jak to jest, że Manchester City jeszcze nie został ukarany? Bo po prostu to zajmuje więcej czasu. Zwróćcie sobie uwagę, co złego zrobił Manchester City. Oczywiście to jest także, o co został oskarżony. Przede wszystkim niedostarczenie poprawnej dokumentacji finansowej w latach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziesięć. Mamy do czynienia z ośmioma latami niedostarczania poprawnej dokumentacji finansowej. Dodatkowo płacenie pod stołem trenerowi, płacenie pod stołem piłkarzom, takim jak na przykład Yaya Toure, który miał otrzymywać od agenta, który miał z kolei dostawać cztery miliony funtów od pewnej szarej eminencji zatrudnionej przez klub. Dodatkowo złamanie finansowego fair play przez UEFA narzuconego oczywiście klubom oraz złamanie zasad finansowych Premier League. Dodatkowo na przestrzeni ostatnich pięciu lat Manchester City zdaniem śledczych miał nie dostarczyć odpowiedniej dokumentacji Premier League, co także rzecz jasna w momencie, gdy toczy się śledztwo, a wiadomo, że to postępowanie toczyło się już od kilku ładnych lat, Także będzie surowo karane. No i teraz pytanie tak naprawdę, gdzie z tym wszystkim nas to zostawia? I prawdę mówiąc, ciężko jest powiedzieć, gdzie jesteśmy w całej tej sprawie, bowiem Manchester City w przeciwieństwie do Evertonu nie przyznał się, no ale jeśli z drugiej strony okaże się, że jest to prawda, no to wtedy City ma jeszcze większe problemy właśnie z tego tytułu. Natomiast tak jak pokazała sprawa z UEFA, prawnicy Manchesteru City są naprawdę wybitni, zresztą nic dziwnego, bo jeśli ktoś bawi się właśnie powiedzmy na granicy prawa, to musi mieć dobrych prawników. No a dodatkowo umówmy się, że jest to Manchester City. Cały przypadek Evertonu można traktować jako takie pogrożenie palcem w kierunku nie tylko City, nie tylko Chelsea, która także jest oskarżona, ale tutaj znów warto pochwalić mimo wszystko Todda Boehly'ego za transparentność. To znaczy on kiedy przyszedł do klubu, tak naprawdę od razu zauważył, że hola hola, coś mi się tutaj nie zgadza, są jakieś płatności, które niekoniecznie powinny mieć miejsce i dlatego też od razu zgłosił to do Premier League. Natomiast fakty są takie, że właśnie można to rozumieć, tę redukcję punktów w przypadku Evertonu jako pogrożenie palcem. A gdzie będzie Manchester City? No właśnie, tutaj jeśli jesteście hejterami City, możecie zacierać ręce, natomiast jeśli jesteście ich kibicami, no to raczej można mieć obawy. Albowiem będąc szczerym, tutaj już wrzucę swoją osobistą, subiektywną opinię, nie chce mi się wierzyć, żeby Manchester City nie naruszył jakiegokolwiek z tych stu piętnastu przepisów, o których złamanie jest oskarżony. Krótko mówiąc, Manchester City w dwa tysiące czternastym roku przekroczył finansowe fair play UEFA, które wtedy było bardzo spójne z tym, co proponowała Premier League. I w dużym skrócie, jeśli po prostu okaże się, że Premier League zabierze się za to tak naprawdę dogłębnie, do skóry Manchesterowi City, no to siłą rzeczy wyjdzie na to, że po prostu City jest winne, że City złamie jeden albo drugi przepis. Natomiast co by nie mówić, jeśli złamanie właśnie finansowego fair play wewnętrznego w przypadku Evertonu skutkowało odjęciem dziesięciu punktów, to w przypadku City będzie skutkować to jeszcze dogłębniejszą, jeszcze surowszą karą. Czy tak będzie, czy nie, oczywiście o tym się przekonamy, bo tak jak mówię, City mimo wszystko jest dosyć mocne, powiedzmy, w gadkach sądowych, co pokazała już sprawa przeciwko UEFA w dwa tysiące dwudziestym roku, natomiast tutaj naprawdę obawiałbym się, prawdę mówiąc, nawet o spadek. Natomiast żeby nie było, to nie jest tylko moja opinia, bo jeśli macie chwilkę wolnego czasu po obejrzeniu tego materiału, oczywiście zachęcam wpierw do subskrypcji, komentarza i łapki w górę, ale także żebyście sobie weszli na stronę The Guardian, gdzie w poniedziałek pojawił się bardzo ciekawy artykuł, gdzie prawniczka sportowa Catherine Forshaw wypowiadała się właśnie o sprawie Evertonu. Jeśli jesteś prawnikiem Man City lub Chelsea, będziesz bardziej nerwowy po karze dla Evertonu. Teraz dzieje się coś bez precedensu, a w porównaniu do Chelsea oraz Manchesteru City przypadek Evertonu prawdopodobnie nie jest aż tak poważny. Dlatego myślę, że spadek nie jest wykluczony i prawdę mówiąc ciężko się z tym nie zgodzić, ciężko się pod tym nie podpisać, bo po prostu sprawa Manchesteru City jest bardzo skomplikowana, wymaga więcej czasu. Natomiast tak jak już wcześniej wspominałem, ciężko jest mi sobie wyobrazić, żeby Manchester City po prostu stu piętnastu przepisów ani jednego z nich nie przekroczył. I tak naprawdę teraz widzimy zmianę, przynajmniej w kontekście Premier League, odnośnie tego, że Troszkę bardziej konsekwentne, przynajmniej w teorii, mają być władze, że nie będzie tutaj już takiego dzikiego zachodu, tak przynajmniej zostało to określone przez jednego pracownika Arsenalu, który wypowiadał się na łamach The Athletic ostatnio właśnie w sprawie Evertonu, który wspominał to, że jak przybył do klubu z północnego Londynu mniej więcej w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym roku, to czuł się właśnie jak na dzikim zachodzie, że tak naprawdę te finanse bardzo często były naginane i to właśnie przez inwestorów z zagranicy. Dlatego też to finansowe fair play jest wprowadzone i dlatego też teraz liga będzie się po prostu nieco ostrzej, powiedzmy, rozprawiać z takimi rzezimieszkami. A jak wypada Everton w walce o utrzymanie? No wydaje się, że jeśli miał dostać karę, to lepszego sezonu po prostu nie było, bo co by nie mówić, nawet jeśli drużyna The Toffees jest nieskuteczna, to i tak takich trzech muszkieterów jak Burnley, Luton i Sheffield, czyli krótko mówiąc trzech Beniaminków, najprawdopodobniej te zespoły z ligą i tak się pożegnają. Zresztą wystarczy sobie porównać takie podstawowe statystyki, między innymi gdy mówimy o golach strzelonych, Everton jest na miejscu jedenastym, X G to jest miejsce dziesiąte, gole stracone miejsce dwunaste, expected goals against tutaj to jest miejsce szóste, więc widać, że to jest po prostu drużyna środka stawki. Dodatkowo, jeśli Wam byłoby mało takich statystyk, no to Everton na tle rywali w walce o utrzymanie, czyli właśnie Luton, Burnley oraz Sheffield. Zwróćcie uwagę, tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z przepaścią na każdej płaszczyźnie. Everton jest dużo lepszy od tych zespołów, nie tylko pod kątem kadrowym, ale także pod względem organizacji gry. Zresztą dość powiedzieć, że gdy mówimy o defensywie, drużyna Seana Dyche'a dość niespodziewanie, przynajmniej dla mnie, zajmuje aktualnie trzecie miejsce pod kątem strzałów celnych rywali. Krótko mówiąc, tylko Manchester City i Arsenal są lepsze właśnie pod tym względem od Evertonu. Ostatnie trzy drużyny w lidze to jest Bournemouth, bodajże Luton oraz właśnie Burnley. Sheffield jest na miejscu siedemnastym. Krótko mówiąc, ostatnie cztery pozycje to są i tak trzej Beniaminkowie, więc w dużym skrócie Everton powinien i tak wyjść cało z tej walki o utrzymanie, natomiast czy tak będzie, czy nie, oczywiście o tym się przekonamy. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dziękuję za uwagę. Siema.